Jesteśmy już po całej fabule, w związku z tym zrobimy sobie jeszcze dungeon przeznaczony na barbarzyńcę, Kopce Pokutników, zatem bez zbędnego gadania wchodzimy już tutaj do środka, żeby rozprawić się tu z całym istniejącym. Zapraszam do oglądania. Uwolnić więźniów mamy, bardzo fajnie. Brzmi prosto, zobaczymy jak będzie.
Pamięci biskup Felway i jej rycerzy. Nie zapomnijcie nas. Wypędzono nas z Brejstalu. Wzięliśmy zakładników i wycofaliśmy się do jaskini na wzgórzach. Ale wszystko poszło nie tak. Więźniowie mówili w swoim pogańskim języku i
Bez ciebie by mi się nie udało.
Zapanował chaos. Zostaliśmy otoczeni. Wszyscy mieszkańcy doliny też. Oni zginęli pierwsi, związani. Rycerze wkrótce potem. Wstyd się przyznać, że się ukryłem. Opowiedz naszą historię. Niech będzie wiadomo, że zginęliśmy w ofierze dla światłości.
Dobra, poszedł. Bojowy miecz. Kolejny więzień.
Uratowałeś mi życie.
Nawet dają potionki. Dobra, po niej. Chaldejska zbroja. No ten to tu już za bardzo nie pobiega więzień. Ale znaczy uwolnić to uwolnić, niezależnie czy taki ruchliwy, czy może mniej trochę ruchliwy.
Nazar. Dobra. Cześć panowie. Okej, mamy to. Cześć. Dobra, takich załatwimy. Dobrze. Złoto, butelka. Tu ktoś jest. Okej. To może wróćmy się tutaj, bo myślę, że będziemy szli dalej tam w górę. Zdecydowanie. Ten jest ruchliwy, więc warto. Dobra, tu w dół by nic nie było. Tu może być jedynie coś głębiej. A nawet zamknięte przejście. Pewnie jakiś bosior jeszcze na sam koniec dungeonu. Ciekawe jaki. Ciekawe, czy damy radę. Ja już się zastanawiam. Oj, czemu ja tam z tyłu? Dobra, jest. Zdecydowanie jeszcze gdzieś jeden więzień nam umknął. Czyżby tu był pod drogą? Tak może być, słuchajcie. Ja błędnie założyłem widocznie przed chwilą, że tutaj nikogo nie będzie. Zaraz się okaże. To jest jeszcze taka odnoga. Dobra.
Niszczyciele. I ostatni więzień. Jaskinia pokuty teraz nas czeka. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I bosior pewnie. Jakiś opiekun tej kaplicy, czy coś w tym rodzaju. Jeszcze nawet próbują nas tu dowalić. Dobrze. Jest buteleczka. Tak. A i unik zrobił w ostatnim momencie. Bardzo ładnie poszło to. Ale nie mamy przywołańców, nie mamy leczenia. Skupmy się, czy coś tu jeszcze będzie dla nas. Niepotrzebnie dwa razy tutaj. O Jezu, co to było? Ale się zamieszałem tu, wybaczcie. Dobra, poszło. A co to tu tak lata w ogóle? Jakiś błąd chyba. Tak, zdecydowanie to tak nie powinno wyglądać. Przewiew jest i feranka. Jest tutaj.
Jaką my mamy rzeźbę ogarnąć? Dobra, leczymy. Jeszcze kapliczka działa. Dobra, ciężki topór. Tu jest ta płaskorzeźba, pewnie do odniesienia na piedestał. Ten topór, moc przedmiotu 512, ten też tu młot. Młot jest tak samo wolny, można powiedzieć, bo 0,9 ma. Dobra. Płaskorzeźba. Nadkruszona czaszka. Pewnie, że czaszki też zbieramy. Dobra, to musimy tu gdzieś w głąb podnieść, ale mamy 4, 3 buteleczki. Dobra, łuk też podniesiemy. Zawsze to na sprzedaż. Dobra. Truciznę może niekoniecznie. Dobra. Wielki młot to już lepiej brzmi. Może coś dla nas. Ekstra wszedł. Okej, porobione. Nadkruszony diament. Ona warczy na nas.
Ten znikł tu, nie? Na moment. Zobaczcie go. Zaraz się pojawi ten czaruś tu. Aj, nie zdążyłem. Naładuj mi furii. Oj. Dobra, po nim. Dobra, wszedł kryciol. Znowu z grubaskiem. Dobra, ale ten trochę słabszy. Tu jest wiatr, zobaczcie, tu jakieś są nieszczelności w tym dungeonie. Z pewnością. Szkoda, że nie mam kamery w takich. Dobra, prawie komplet butelek. Jest piedestał. Boję się tego bossa. Weźmy sobie ze studni leczenie. Bariera została rozproszona. Jak to mówią, lecimy sprawdzić, co tu się kryje za zło. Słuchajcie, co ja tu odwaliłem za pierwszym podejściem, to aż szkoda gadać, po prostu mając tyle butelek, tak mi nie poszło z tego względu, że zapomniałem kontrolować życie, aż wstyd się przyznać.
Dobra. Nie wiem, czy teraz to był dobry wybór. Ale jak to mnie jeszcze chwyciło tutaj? Ja się pytam.
Dobra. Źle. To był błąd, wielki błąd. Muszę obiec to całe. Słuchajcie, żeby mnie nie drasnęli. I są porobione. Ale takie trochę oszustwo z mojej strony, nie? Na sam koniec. Odblokowano pragnący śmierci aspekt. Wyświetl w księdze. Kodeks potęgi, tak? Sporo już tych aspektów mamy. Pokaż tylko moją klasę. Gdy zadajesz obrażenia wrogowi elitarnemu, zyskujesz na 10 sekund barierę. Raz na 30 sekund, to strasznie wolno. Dobrze, te aspekty sobie kiedy indziej przyjrzymy, ale ja jeszcze jestem, słuchajcie, ciekawy. Terenu nie mogę. Zobaczcie, tu mi się coś podświetla. Okej, to jest szepty umarłych. Jeżeli wam się ten dungeon podobał, zostawcie dla zasięgów łapkę. Cześć.